Hej! Zapraszam Was dzisiaj na film z unboxingiem pudełeczka I Love Revolution. To pudełeczko dostałam w święta pod choinką, także to było moje marzenie, które właśnie się spełniło, jedno z wielu. Także no, jestem bardzo ciekawa zawartości. Ale zanim przejdziemy do otwierania, to bardzo bym prosiła o subskrybowanie mojego kanału, bo widzę, że dużo Was ogląda, ale nie subskrybuje, a dzięki temu kanał się rozwija, rozrasta i algorytm YouTube'a proponuje innym odbiorcom moje filmy, a widzę, że Wam się podobają, także subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Dobra, nie przedłużam, przechodzimy do otwierania. Także takie to pudełeczko. Jest na wierzchu taka nakładka papierowa. O. A same pudełeczko wygląda tak, bardzo błyszczące. Jest metalowe, także spore pudełeczko. I pokażę Wam, co się w nim... O, i jest wypełnione takim papierkiem, także widzę, wszystkie kosmetyki są zapakowane w taki papier, także kładę sobie tutaj przed sobą pierwszy papier, z wierzchu taki zabezpieczający i wyciągam pierwszą rzecz. Jest to taka o czekoladowa paletka, bardzo ładna. Nie miałam jeszcze żadnej paletki czekoladowej, także jestem bardzo ciekawa. Otworzymy ją sobie. O, jest to folijka. I czekajcie, żeby Was tutaj lustereczkiem nie przyłożę tutaj, o, papier. Tak się przedstawiają tutaj kolorki w tej palecie. Bardzo ładne. Takie z przewagą różu. Jest trochę brązów, błyski, maty. Także przedstawia się pierwsza paletka i ona się nazywa Ruby Cocoa Crumble. Nie wiem, tak się czyta czy nie. Także tak pierwsza paletka wygląda. Przechodzimy dalej. Kolejna rzecz zapakowana.
I jest to kolejna czekoladowa paletka. Tym razem jest inna. Jej nazwa to jest Toffee Hazelnut, czyli po prostu takie kolorki będą gdzieś w brązach. Zobaczymy, czy mam rację. No pewnie, że tak. Znowu przykryję tutaj. Tak się przedstawiają kolorki w tej palecie. Oczywiście są tutaj maty, błyski, przewaga właśnie brązów różnych. Także bardzo taka fajna paletka. No, bardzo ładna. Także druga paletka. Taka większa. Dalej rozwijamy. Coś tutaj mamy. A, to zwykły papier zabezpieczający, żeby to nam wszystko nie latało. Dobrze zabezpieczone. Dalej tutaj mamy spray do utrwalania makijażu. Taka różowa buteleczka. Jest tutaj 100 ml. Nie wiem, czy ona jest z brokatem, czy nie, bo jest nieprzezroczyste opakowanie, więc podejrzewam, że po prostu takie zwykłe. Także przyda się na pewno. Kolejna zapakowana rzecz. Jest to malutka czekoladka, bardzo ładna. I to jest paleta rozświetlaczy. Nazywa się Caramel Glaze. Także zobaczymy, jak tu wyglądają. Też jest lustereczko, zakryję. I tak wyglądają te rozświetlacze, ale jak dla mnie to tu jest rozświetlacz, a tu jest bardziej róż. No ale na paletce jest napisane, że to jest paleta rozświetlaczy, także takie coś. Bardzo ładne tłoczenia ma tutaj. No, ładne to jest. Także taka mała paletka, czekoladka. Dalej mamy standard, lustereczko, o. Tak wygląda z napisem I love Revolution. Lustereczko jak lustereczko. Przyda się. Kolejna zapakowana rzecz.
Też taka mała czekoladowa paletka. Tym razem taka niebieska. I jest to paleta cieni do powiek, która nazywa się Blueberry Pie, czyli po prostu jagodowe ciastko, nazwa ma ta paletka. Czyli jakieś może tu będą niebieskie kolory. Zobaczymy. O, jaka ładna, spójrzcie. Niebieskości. Są też tutaj takie brązy, o tu maty błyski. No śliczna ta paletka. Taka mała. No słodka jest. Tu są też takie właśnie morskie kolory też. Przynajmniej tutaj taki turkusik. No fajne. Są 3 błyski i 5 matów. Także fajnie. Tak się przedstawia się kolejna paletka. Mała. Dalej znowu coś takiego zapakowane. I też znowu to jest taka czekoladka. Mała, brązowa. I jest to paleta do konturowania. I nazywa się Chocolate Caviar. Także tu pewnie są bronzery. Zobaczymy. No, tak jak mówiłam, tu są bronzery. Tylko trochę się obawiam, czy ten jest bardzo mega ciemny. I ten też jest taki trochę ciemnawy. Także no, powiem szczerze, że się trochę obawiam tej paletki, znaczy się tych brązów. Także jak będą za ciemne, to mogę używać jako na przykład cienie do powiek też. Także zobaczymy. Też mają takie fajne tłoczenia, jak w palecie rozświetlaczy. Także no zobaczymy. Przetestuję. Jak mi się nie sprawdzi jako bronzery, to pójdzie jako rozświetlacze, mówię. Jako cienie do powiek. Zobaczymy. Dalej mamy tutaj tak zapakowane pędzelki. Zaraz będziemy je rozpakowywać. Pierwszy pędzelek przedstawia się tak, jest taki płaski, ścięty, do robienia kresek na powiece cieniami. Bardzo ładny, zobaczcie, spójrzcie. Napis I love Revolution. Tutaj jest takie na tym trzonku, tak jakby właśnie ten srebrno naciekało na to różowe.
Tak jak te paletki, te czekoladki mają. Też tutaj takie o. To i tutaj na tym pędzelku. No bardzo ładny ten pędzelek jest wykonany. Włosie takie no miękkie. Wiadomo, sztuczne. Nie wiem, pędzelków z I Love Revolution nie miałam, więc trudno mi się wypowiedzieć, czy są fajne, czy nie. Kolejny pędzelek jest taki do blendowania, załamanie powieki, dobry. Taki kuleczkowy, tak jakbym to nazwała. Fajny pędzelek. Ja takie pędzelki lubię. Też mięciutkie włosie. I chyba ostatni pędzelek, bardziej troszkę płaski i też taki ala kulkowy. Taki pędzelek. Także trzy pędzelki. Tutaj mam coś tak zawinięte jak cukiereczek. I jest to błyszczyk do ust, tak. Czy jakąś nazwę ten błyszczyk ma? Bittersweet. Taki kolorek. Taki dzienniaczek bym powiedziała. Możemy zrobić swatcha. O. Myślałam, że będzie bardziej go widać, a on jest taki delikatny bardzo. Błyszczący. Coś tam delikatnie pachnie, ale nie jakoś tam jakoś przesadnie, jakiś zapach. Delikatny zapach jest. Tu kolejne coś zapakowane, czyli pewnie też będzie jakiś błyszczyk. Tak, błyszczyk do ust, taki przezroczysty, tak jakby trochę biały z drobinami. Mnóstwo tych drobin jest. On będzie dobry jako taki toper na usta, na szminki matowe. O, to mi się na pewno przyda. I spójrzcie. Jego tu nie widać bardzo, widać aby błysk. Czyli takie po prostu bym nazwała tutaj, o, nie widać go bardzo właśnie. Po prostu taki toper na usta, na jakieś matowe szminki. Ja to wykorzystam. Także taki błyszczyk.
I ostatnia rzecz, pudełeczko już jest puste. To będzie duża paletka. Czoklet. Opakowanie już jest kartonowe, nie jest takie plastikowe jak tamto. Bardzo duża paletka. Zobaczymy, jak się teraz... O, folia. Kolorki tu przedstawiają. Tak wyglądają tutaj te kolorki. Tutaj już są takie już bardziej szalone kolorki. Takie już można coś tutaj poszaleć. Także bardzo ładne kolory. Są maty, są błyski. Ten zielony mi się najbardziej podoba. Tutaj też jest taki zielony ze złotym. Bardzo ładne. No, cudna jest ta paletka, szczerze mówiąc. Tutaj jest taki niby srebrny z drobinkami. No ciekawe. Bardzo mi się podoba ta paleta. I fajne ma nazwy związane z czekoladą, takie różne. Hot chocolate, buttercream, milk powder, matcha green tea. No fajne. Caramel Center. No nazwy są po prostu boskie. <laughs> Śmieszne. Także to była ostatnia paletka. I teraz zobaczymy, ile tego było. Trzy takie większe palety cieni do powiek. Trzy małe paletki, w tym jedna jest cieni do powiek i dwie są do konturowania ogółem twarzy, rozświetlacze i bronzery. Dwa błyszczyki, spray fiksujący, lustereczko i trzy pędzelki. Czyli razem mamy 3, 6, 9, 10, 13 produktów. Także no bardzo ładne, pokaźne pudełeczko.
Ja jestem mega zadowolona z tego prezentu i nie mogę się doczekać, kiedy zacznę testować te paletki, używać je, pędzelki, zobaczyć, jak one mi się będą tam sprawdzać. Także no, jestem bardzo zadowolona. Mikołaj wiedział, o czym marzę. Także dostałam. Napiszcie mi w komentarzach, czy podobał Wam się ten unboxing tego pudełeczka. Czy macie takie paletki, czekoladki, czy Wam się je sprawdzają. A na dzisiaj to wszystko. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia. Cześć!